Gotowi? Start!
Ej! To się oszukuje.
Dlaczego?
Nie, z powrotem biegniesz!
Wracaj!
Ale buty!
A buty ściągnęłaś? Okej.
Ej, to nie fair, bo ona ma te ciasne te! Magda!
W ciasnych też się da biegać.
Nie no, Smerfy! Nie! Smerfy! Nie no! Smerfik, szybko! Dawaj, Paula! Dawaj!
Biegnij!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Mamusia biegnie.
Już, biegnij! Teraz! Szybko! Mama, szybciej!
Ale zapierdziela Kasia, rany boskie.
Dawaj, Kasia! Dawaj! Maja! Szybko, Maja! A ja muszę biec dwa razy, a nie mam butów.
Ty tylko obiegasz.
Czyli najpierw obiega, a potem bierze buty.
Mhm.
Dawaj!
Nie, obiega i wraca, bo ona biegnie jakby wiecie. Była kimś z butami.
Gdzie na koniec?
Szybko! Szybko!
Obiegasz.
Nie uda się. Wygraliście.
Tak, biegniesz i teraz nie na koniec, tylko wiesz, na początek i biegniesz po swoje buty, Jagoda.
Dawaj, biegnij po swoje buty. Ale będziesz podciągnij te gacie do góry!
Musisz, zrób sobie Smerfik parę przysiadów.
Dawaj, szybko! Gdzie?
Z butami wracasz, z butami! Wracasz z butami! Przecież wszyscy buty muszą mieć.
Dasz radę, Smerf, dobrze! Smerf, szybko! To nie fair. Ej, ja wcześniej ruszyła.
Ona nie ta, tylko ona jest dobra.
Biegnij!
Biegnij, biegnij.
Szybko, Smerfy!
A nie, to jest zabawa, ona ma 5.